Natomiast my mamy w tej chwili przed sobą trzecią falę. Niezależnie od tego, czy ten konflikt ukraiński zostanie zawieszony czy zamknięty, mówi się, że około czterystu tysięcy chłopaków wyjdzie z, z okopów. Część z nich będzie miała solidnie zrytą psychę od rzeczy, które albo tam widzieli, albo tam robili, bo oni są na wojnie. Tam nie ma pieszczenia się. Ci ludzie przyjadą tutaj i to tak jak mówisz, pojadą do swojej wioski, pojadą do swojego miasteczka na Ukrainie, zobaczą, że tak, w mieszkaniu jest tylko matka zniedołężniała, a żona jest w Polsce razem z dzieckiem, tak? I okazuje się, że albo tu już z kimś mieszka, albo jest tutaj sama i tak dalej, i tak dalej. Poziom frustracji będzie kolosalny. A pomyśl o tych, którzy nie mieli żony, ale mieli dziewczynę. Pomyśl o kimś, o kim marzyłeś przez miesiące w okopie, wracasz, a jej nie ma. I ona jest tutaj z jakimś Polakiem się.
Albo urodziła dziecka Polakowi.
Albo urodziła dziecko Polakowi. Będzie rzeźnia. Część z tych ludzi oczywiście przyjedzie i będzie tu chciała się osiedlić, pracować. Część z nich wykorzysta możliwości prawne i będzie chciała pojechać do swojej rodziny w Kanadzie, w Niemczech, w Anglii, gdziekolwiek indziej. Ale część z tych ludzi przyjedzie tutaj nie sama, tylko w towarzystwie broni na przykład, czy zabranej zdobycznej, zabranej żołnierzowi koreańskiemu czy rosyjskiemu, którego mieli naprzeciwko siebie. Oczywiście oni swoją broń służbową oddadzą, wychodząc z tego okopu i to będzie sprawdzane i przez Ukraińców, i pewnie przez jakieś komisje rozjemcze i tak dalej.